Czy można chcieć czegoś więcej niż szara codzienność i szara rzeczywistość? Oczywiście, że tak. To jest to wyzwanie, z którym urodziło się każde z nas tu na ziemi. Choć każde z nas jest inne, każde z nas chce być szczęśliwe i ma do tego zagwarantowane prawo. Ale nikt nie przyjdzie ci dać tego szczęścia. O to szczęście musisz postarać się sama lub sam. Musisz zawalczyć o to, aby poznać siebie, dowiedzieć się, kim jestem, jaki mam potencjał, co mogę z tym zrobić i co mogę w sobie uzdrowić. To uzdrowienie jest pierwszym dekretem Twojej wolnej woli i odnajdywania się w tej rzeczywistości, bo ten świat został stworzony na prawie wolnego wyboru i to od Ciebie zależy, jak będziesz tu funkcjonować. Czy wybierasz chorobę, czy wybierasz cierpienie, ból, bo uważasz, że to Ciebie doprowadzi do zbawienia. Rozumiem, masz takie prawo. Ja wybieram szczęście jako drogę do tego, co jest mi przeznaczone i po co tu przyszłam. Przyszłam się tu pobawić, rozpoznawać, zmieniać i przekształcać. I to jest mój wybór w mojej świadomości, którą używam do rozpoznania terenu i do rozpoznania prawdy o sobie i tym, kim naprawdę jestem. I nie wstydzę się moich błędów, nie wstydzę się moich upadków, bo każdy mój błąd doprowadza mnie do miejsca, w którym jestem, ale jutro już nie będę w tym miejscu. Do czego Ciebie również zachęcam.